Cześć, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się typami instalacji bezpuszkową i puszkową. Ma to niebagatelne znaczenie, jeśli chodzi o dobór przekaźników w naszym systemie Smart. Zapraszam do odcinka. Tutaj mamy sklecone, trochę tak prowizorycznie, ale jak najbardziej funkcjonalnie, dwa rodzaje instalacji. Instalacja bezpuszkowa oraz instalacja, no możemy ją nazwać puszkowa lub klasyczna. Najczęściej stosowaną obecnie jest instalacja bezpuszkowa, to jest taki obecny standard. Natomiast w starszych instalacjach znajdziesz tego typu rozwiązania, zaraz sobie o tym opowiemy. No też niektórzy elektrycy, w szczególności starszej daty, cały czas stosują tego typu instalacje. Opowiedzmy sobie o niej, ponieważ ona definiuje to, jakie elementy możesz zamówić, z jakich skorzystać. Oczywiście do przekaźników lepsza jest tego typu instalacja, natomiast no, jeżeli spotkasz się z taką instalacją, również musisz sobie poradzić. 9 listopada startujemy z premierą kursu Smart Home Wireless, gdzie ogarniemy całą tą tablicę, ale nie tylko. Zaczniemy od planowania, potem opowiemy sobie o wszystkich tych elementach, jak działają, jak je skonfigurować, jak je uruchomić, przetestujemy je, zautomatyzujemy, a potem jeszcze dodamy sterowanie głosem. Serdecznie zapraszam już 9 listopada, a do 8 listopada możesz dołączyć do naszego zajawkowego, acz konkretnego kursu Wejdź do świata Smart Home Wireless zupełnie za darmo. Link znajdziesz na ekranie i w komentarzu. A teraz wracamy do materiału. Na pierwszy rzut oka widać, że w instalacji bezpuszkowej są jedynie puszki, są jednak te puszki, nie? Ale znajdują się one tylko przy włącznikach światła, przy łącznikach czy przyciskach. Tutaj będą zainstalowane oczywiście przyciski lub łączniki i bezpośrednio do oprawy oświetleniowej z tych puszek wychodzą przewody zasilające do opraw oświetleniowych. Natomiast jeśli chodzi o instalację klasyczną, to tutaj sytuacja wygląda inaczej, ponieważ oprócz właśnie puszek, gdzie są łączniki, oprócz oprawy oświetleniowej znajdują się jeszcze właśnie puszki dodatkowe. Przewagą tej instalacji było to, że oszczędzało się na długości przewodów użytych do wykonania instalacji. No i w zasadzie to jest jej jedyna zaleta. Także w razie czego jakbyś miał instalować, to idź w tym kierunku. Po prostu. Dobra, zaczynamy. W instalacji bezpuszkowej sytuacja wygląda tak, że przewód jest prowadzony od rozdzielnicy do pierwszej puszki znajdującej się w obwodzie, do pierwszego włącznika, można powiedzieć. No i z tego włącznika, tu są trzy przewody, fazowy, neutralny i ochronny, i z tej puszki pod włącznikiem przekazywane jest zasilanie, czyli przewód ochronny, neutralny, fazowy do kolejnej puszki w obwodzie, a następnie do kolejnej puszki w obwodzie i tak dalej, i tak dalej, aż do ostatniej puszki w obwodzie, która będzie zasilać jakąś oprawę oświetleniową. Dobra, przejdźmy do pierwszej puszki w obwodzie.
Jest zasilona bezpośrednio z rozdzielnicy, są doprowadzone te trzy przewody. Przewody ochronne są ze sobą połączone na stałe, neutralne ze sobą na stałe. Jedynie przewód fazowy jest tutaj w inny sposób zrobiony, także przewód zasilający jest połączony z przewodem zasilającym kolejną puszkę na stałe w złączce. Natomiast tutaj wychodzi jeden przewód, który poprzez łącznik zasila oprawę oświetleniową, czyli jeżeli łącznik, tutaj go sobie obrócę, jeżeli łącznik jest rozłączony, no to potencjał 230 V nie pojawia się na tym przewodzie prowadzącym do lampy. Ok? A jak naciśniemy klawisz, to ten potencjał 230 V, tutaj prąd zaczyna płynąć przez łącznik do oprawy oświetleniowej, wraca na przewód neutralny, neutralnym wraca do rozdzielnicy, obwód zamknięty, lampa działa. Wszystkie rodzaje przewodów są przekazywane właśnie z puszki pod łącznikiem do puszki pod łącznikiem i dzięki temu rozwiązaniu możemy umieścić przekaźniki wewnątrz puszki, tak i zasilić je, ponieważ najczęściej przekaźniki potrzebują przewodu fazowego i neutralnego do funkcjonowania. Są oczywiście przekaźniki, które działają bez przewodu neutralnego. Są one i specyficzne i trzeba po prostu podczas zakupu się na takie elementy zdecydować, żeby nie było problemu, żeby można było zasilić urządzenie, ale to w instalacji puszkowej. Dzięki za obejrzenie odcinka, mam nadzieję, że okazał się przydatny, a my się widzimy w kursie Smart Home Wireless. Do zobaczenia, cześć!